Witam. Dziś chciałam przedstawić ciekawe narzędzie dostępne na urządzeniach mobilnych. Jest nim VideoShow, czyli rozbudowany i wielofunkcyjny edytor filmów typu wszystko w jednym. Co możemy w nim stworzyć? Jego zaletą jest nie tylko prosta w obsłudze edycja filmu, filmu ze zdjęć, ale także możliwość łatwego utworzenia animacji poklatkowej w telefonie bądź tablecie. Program dostępny jest zarówno na urządzenia z systemem Android, jak i iPhony. Film tworzony w jego ramach może mieć unikalne napisy, podkład muzyczny czy nagrany przez nas komentarz głosowy. Możemy dobierać efekty kolorystyczne, sposoby przejścia między scenami, a także dodawać naklejki. Program posiada też sporą bibliotekę muzyki, którą dodajemy do filmów. Nie trzeba więc martwić się prawami autorskimi, korzystając z niej. Aby zainstalować tę aplikację, musimy wejść do sklepu Play, następnie odnaleźć ją w sklepie i zainstalować. Ja tego nie będę robić, ponieważ mam już zainstalowaną aplikację, więc wystarczy teraz ją otworzyć. Przejdę teraz do moich programów, żeby otworzyć VideoShow. Po otworzeniu programu możemy rozpocząć edycję filmu, możemy zrobić film ze zdjęć, tu też stworzymy animację poklatkową. Możemy też nagrać film od razu, dodając do niego kolorowe filtry i muzykę. W moim studiu znajdują się wcześniej zrobione przez nas filmy. Możemy też wrócić do konspektów naszych filmów i dalej je edytować. Uwaga, jeżeli usuniemy zdjęcia czy filmy, z których one powstały, nie będziemy mogli tego zrobić. Klikając Material Store możemy ze strony programu pobrać dodatkowe efekty przejścia między klatkami, muzykę, ciekawe dodatki do nagłówków, naklejki, efekty dźwiękowe typu deszcz czy odgłosy zwierząt. Zaczynamy od edycji filmów. Z naszej galerii wybieramy filmy, które chcemy edytować. Ważna jest kolejność wybierania filmów czy zdjęć, więc jeśli wybiorę najpierw ten, potem ten, a jako ostatni ten, w takiej kolejności te klatki będą się wyświetlać. Klikamy w Start i przenosimy się do edytora. W opcji Team wybieramy jeden ze sposobów przejść między slajdami. Jest ich tutaj dużo, a dodatkowe możemy pobrać. Warto przejrzeć różne sposoby przejść między slajdami i wybrać taką opcję, która nam najbardziej odpowiada.
Jeśli chcemy edytować napis, który pojawia się na początku filmu i na jego końcu, zatrzymujemy film na tym napisie i klikamy w długopis. Następnie możemy edytować tytuł filmu, jak i końcowe napisy. W opcji Music możemy zmienić muzykę, która została dodana do filmu. Możemy wybrać swoją muzykę, możemy wybrać muzykę, którą już wcześniej tutaj dodawaliśmy, bądź też wybrać z biblioteki, albo też ściągnąć muzykę ze strony sklepu. Wchodzimy do sklepu, wybieramy jeden z motywów muzycznych, wybieramy muzykę, możemy ją jeszcze odsłuchać i ściągnąć do naszego programu. Taka muzyka ukazuje nam się na początku naszej biblioteki. Wybieramy tą muzykę bądź też inną z naszych zasobów i dodajemy do filmu. Wybieramy, co ma być głośniejsze, muzykę czy też dźwięk oryginalny filmu. W opcji ProEdit możemy edytować filmy. Możemy je przycinać, możemy je przybliżać, obracać, kopiować, a także przyspieszać. W jaki sposób na przykład przyciąć film? Wybieramy klatkę, którą chcemy przyciąć, następnie dajemy przytnij, potem strzałeczkami przycinamy film do takiego fragmentu, który nam odpowiada. Klikamy OK, żeby zatwierdzić. Przybliżanie i oddalanie filmu robimy dokładnie tak samo jak w wypadku zdjęć, czyli palcami na ekranie. Możemy też przesuwać poszczególne klatki do przodu i do tyłu, przeciągając palcem. Klikając w plusik możemy dodać zdjęcia bądź filmy z naszej galerii. Możemy też dodać pustą kartę, na której dodamy na przykład tytuł bądź też napisy końcowe. Aby dodać napis do filmu, ustawiamy kursor w miejscu, w którym chcemy, aby napis się znajdował. Następnie klikamy w plusa. Wprowadzamy napis.
Możemy go powiększyć. Możemy zwiększyć zakres czasu, w którym będzie się on ukazywał. Wybieramy sposób, w jaki napis będzie pojawiał się na ekranie. Jest tutaj dużo opcji do wyboru, warto spróbować kilka różnych. Możemy jeszcze wybrać kolor czcionki i jej rodzaj. Zatwierdzamy wybór i przechodzimy do naszego edytowania. Oprócz tego możemy jeszcze dodawać do naszego filmu efekty, naklejki. Możemy też w opcji Multi-Music łączyć ze sobą różne rodzaje muzyki. Program ma jeszcze możliwość dodawania różnych filtrów, rysowania na ekranie, ale także dodawania narracji. By dodać narrację, przesuwamy kursor w miejsce, gdzie chcemy, aby ta narracja się zaczynała, a następnie zaczynamy nagrywanie cały czas naciskając na przycisk
Witamy w cichej czytelni.
do momentu, aż skończymy nagrywać. Następnie wybieramy, jak głośno ma być narracja w stosunku do muzyki. Możemy jeszcze sobie ją odtworzyć i zatwierdzamy. Mamy jeszcze możliwość dodawania różnych ciekawych przejść między slajdami. Jeżeli nasz film jest już gotowy, możemy go zapisać poprzez ten przycisk. Możemy go zapisać w naszej galerii, czyli w telefonie, bądź też od razu wysłać do portali społecznościowych. Wybieramy albo szybki zapis, albo też zapis w jakości HD. Niestety z tego, co zauważyłam, to mimo iż moje filmy mogłyby być zapisywane w jakości 720p, ponieważ takie możliwości daje aparat w telefonie, to jednak po przesłaniu filmu do serwisu YouTube ta jakość jest 480p. Nie wiem, z czego to wynika, może na innym urządzeniu będzie to inaczej działało. Inaczej jest w wypadku filmu robionego ze zdjęć. Tutaj jakość jest rzeczywiście HD. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do innych naszych tutoriali.